Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z przeglądem najnowszego snapshota do Minecrafta 1.20 oraz o dziwo do Minecrafta 1.19.3, ponieważ tak Mojang postanowiło zrobić. Ale spokojnie, te nowości będą w 1.20, bo to jest snapshot eksperymentalny i trzeba go sobie samemu włączyć przy tworzeniu świata, co wam zaraz pokażę. A propos 1.19.3, to po prostu tam poprawiają większość błędów oraz zmieniają wygląd inwentory, więc do tego wszystko przejdziemy, ale najpierw pokażę wam, jak taki świat sobie stworzyć. Musimy sobie wejść w opcję tworzenia nowego świata i tutaj jest takie coś jak paczka danych. Klikamy na to i tutaj mamy tą paczkę nazwaną 1.20 i mamy tutaj wszystkie nowości, jakie dodali w tym snapshocie oraz mamy jeszcze drugą paczkę, którą nam dali i po prostu ona nazywa się sakwy i tylko sakwy nam dodaje, więc one będą oficjalnie w 1.20. No w końcu, bo pierwotnie one miały być w 1.17. Bierzemy tutaj tak, oczywiście tryb kreatywny, stwórz nowy świat, tutaj klikamy tak. Wszystkie nowości w tym snapshocie to są te same rzeczy, które mogliśmy zobaczyć na Minecraft Live i można w końcu je przetestować. I tak mamy tutaj przepiękne drewno bambusowe oraz jego wersję mozaikową. Na środku dałem tutaj brzozę, żebyście sobie zobaczyli, że te dwa gatunki drzewa mocno różnią się od siebie kolorystycznie, więc jeżeli ktoś nadal uważa, że te dwa drzewa są podobne do siebie, to powiem tylko tyle, że czas wybrać się do okulisty. I tak z drewna bambusowego zrobimy sobie schodki, półbloki, przepiękne drzwi i przepiękne trapdorki, płytki naciskowe, guziki, furtki, płotki, które są tak genialne, że na środku mają kilka ciemniejszych pikseli, co ma nam sugerować, że one są niby puste w środku, tak jak bambusy, ale tak naprawdę to nie są one puste, tylko mają taką genialną teksturkę. A z wersji mozaikowej zrobimy sobie jedynie schodki oraz półbloki. Jeszcze z samego bambusowego drewna zrobimy sobie takie genialne tabliczki z paskami. Do tego zrobiłem podłogę z połączenia bambusowego drewna oraz ich wersji mozaikowej i zobaczcie, jaki genialny wzorek taki panelowy wyszedł. Oraz do tego z bambusa zrobimy sobie łódki, które są tratwami i zobaczcie, jak genialnie zostały one także zrobione, czyli po bokach mamy takie ciemniejsze piksele, czyli niby, że to są dziury od bambusów oraz jeszcze mamy takie dwie linie, które są zielonymi linami związane ze sobą, czyli po prostu, żeby ten bambus się ze sobą trzymał oraz genialnie wyglądające wiosła. Drewno bambusowe wytwarzamy sobie z 4 sztuk bambusa oraz te drewno ma takie same funkcje jak po prostu pozostałe drewno, czyli zrobimy sobie wszystkie drewniane narzędzia, skrzynie, crafting, patyki, więc to nie robi żadnej różnicy, jakie użyjemy drewno. Do tego wszystkie receptury wyglądają tak samo na wszystkie bambusowe tutaj rzeczy, a jedynie jeżeli chodzi nam o wersję mozaikową, to musimy sobie zrobić półbloki i ułożyć je tak w craftingu i wtedy dostaniemy wersję mozaikową i mozaikę robimy tak samo, czyli po prostu układamy te bloki tak i mamy wersję tutaj jeszcze półblokową oraz wersję oczywiście schodkową.
Jako ciekawostkę powiem, że płotki bambusowe ułożone po długości do góry wyglądają identycznie tak samo jak bambusy i do tego powiem, że można to fajnie wykorzystać do ozdoby, że niby mamy kilka takich uschniętych bambusów wśród oczywiście tych zielonych. Kolejna nowość, czyli mamy tutaj nowe półki na książki, które nazywają się rzeźbione bookshelfy. I faktycznie one są rzeźbione, no bo zobaczcie, tutaj mamy ich boczną teksturkę, ale tutaj mamy ich górną i dolną teksturkę, co można fajnie to wykorzystać i do podłóg, i do sufitów, czy po prostu na boczne ściany. I tak samo tutaj mamy połączenie tych bookshelfów z tymi starymi. Na takie półki możemy włożyć maksymalnie 6 książek i obojętnie czy to będzie zaklęta, czy zwykła, czy z piórem, wszystko da się włożyć. I tak samo pustą rączką możemy to wyciągnąć. Niestety zawsze kolory książek będą te same, nieważne jaką książkę włożymy. I to ma swój zasięg redstone maksymalnie do 6 kratek, ponieważ możemy maksymalnie 6 książek włożyć. Do wytworzenia takiej półki na książki potrzebujemy 6 sztuk drewna i do tego 3 sztuki pół bloku i mamy oczywiście bookshelf. Nie używamy do tego książek, dlatego automatycznie ten bookshelf jest pusty, więc to ma większy sens. Oczywiście także to zrobimy z nowego bambusowego drewna, ale jako ciekawostkę powiem, że tego nie zrobimy z mozaikowego drewna, ponieważ to samo sobie jest już innym wyrobem, więc z tego nie otrzymamy nic. Skoro dostaliśmy sakwę w tym snapshocie, to warto wam przypomnieć, jak taką sakwę wytwarzamy i jak działa. Zrobimy ją z 6 sztuk króliczej skóry i tylko taka skóra musi być, bo ze zwykłej skóry tego nie zrobimy i do tego 2 sztuki nici i mamy naszą sakwę. Ona oczywiście ma 64 puste miejsca i możemy do niej wsadzić tak zwane śmieci, czyli po prostu rzeczy, które mamy stakujące się do 64 sztuk i jak widzicie możemy na to sobie najechać, mamy obrazek, jakie mamy rzeczy, w jakiej ilości i na dole pisze, że mamy 18 zajętego miejsca z 64 i oczywiście prawym przyciskiem myszy możemy sobie tutaj takie rzeczy wyłożyć z tej sakwy. Oczywiście sakwy nie włożymy do sakwy, a jak włożymy niestakującą się rzecz, czyli po prostu jedną sztukę, jak widzicie mamy zajęte wszystkie od razu miejsca, więc musimy używać sakwy tylko na stakujące się rzeczy. No i mamy nowe, przepiękne tabliczki, które możemy stawiać w kilku formach. I tak jeszcze się prezentuje tabliczka jako zwykły itemek. Tabliczki możemy postawić na trzy sposoby. Pierwszy z nich, czyli po prostu będą wisiały one na takich gałęziach. To musimy po prostu na bok bloku sobie kliknąć taką tabliczką i jak widzicie, to nam się pojawiło. I tak samo jak od boku tutaj na kolejną tabliczkę klikniemy, mamy tutaj ten patyk. Dalej możemy postawić sobie tabliczkę, czyli po prostu ona zwisa na samych łańcuchach, bez żadnych oczywiście dodatków, czyli klikamy po prostu na dół bloku i nam to się pojawia. Tak samo tutaj sobie możemy to kliknąć. Oraz trzecia forma, czyli po prostu mamy takie skrzyżowane łańcuchy i musimy to kliknąć na kucaka. I jak widzicie, mamy takie fajne skrzyżowane łańcuchy.
Jeżeli mamy takie wiszące tabliczki, to normalnie możemy sobie przez nie przejść i one w ogóle nas nie blokują, ale wyjątkiem są te tabliczki z patykiem, bo zobaczcie, one normalnie nas tutaj zablokują, więc nie możemy już przez nie przejść. Taka wysokość jeszcze jest dopuszczalna i nic nam nie zrobią, ale już tutaj niżej, jak widzicie, blokują nas oraz możemy na nie wchodzić, więc możemy sobie robić przynajmniej parkury na nich. Takie tabliczki także zawiesimy na dolną część płotka, gdzie one automatycznie mają skrzyżowane łańcuchy, więc inaczej ich nie położymy, ale jeżeli dodamy jeszcze łańcuch i dopiero na nim położymy tabliczkę, to możemy otrzymać właśnie tak piękne, wyglądające, zwisające tabliczki, no coś pięknego. Oczywiście na tabliczkach możemy normalnie pisać, bo to ma te same funkcje co normalna tabliczka. Tak samo kolorować oraz oczywiście podświetlać glow in sackiem. Takie nowe tabliczki wytwarzamy z 6 sztuk okorowanego drewna. Nie mogą to być deski, tylko musi być to okorowane drewno. Kładziemy to tak oraz dwa łańcuchy tutaj po bokach i mamy takich aż 6 tabliczek. Oczywiście Wam pokażę, że zwykłe drewno tutaj w tym wypadku nie działa, a wyjątkiem jest tutaj drewno bambusowe, ponieważ ono nie ma swojej wersji okorowanej, więc po prostu to jest wyjątek, że z desek bambusowych akurat tabliczki zrobimy, ale za to tylko dostaniemy dwie sztuki, a nie 6, tak jak w przypadku okorowanego drewna. I pora teraz przyszła na wielbłądy. No zobaczcie, jak one przecudownie wyglądają, tak samo ich mniejsza wersja. No jakie słodziaki fajne. Otóż tak wygląda ich jajko spawnujące, a do tego używamy dwóch kaktusów, żeby sobie takie osobniki rozmnożyć. Jak widzicie, zaraz nam się pojawi malutki słodziak. Na takiego osobnika klikamy sobie jednym siodłem i już jest gotowy, żeby po prostu na niego sobie wsiąść i żeby nim jechać. Jeżeli wielbłąd akurat siedzi, normalnie możemy sobie na niego usiąść. Jak widzicie, siedzę razem z nim. Dodatkowo, jeżeli chcemy, żeby się ruszył, naciskamy przycisk W, czyli do przodu. No i automatycznie wielbłąd jest gotowy, żeby ruszać w nową przygodę. Jeżeli chodzi o poruszanie się, tak wygląda jego normalna prędkość. Gdy naciśniemy Ctrl, oczywiście zacznie szybciej iść, więc to daje fajnej prędkości. Otóż jeżeli cofniemy się do tyłu, no to on będzie bardzo wolno się cofał, ale także oprócz tego on ma swój skok do przodu. Jak mamy ten pasek od expa i przytrzymamy spację, on nam się załaduje i gdy go puścimy, to nam oczywiście on przeskoczy. Na przykład przez dziurę lub po prostu popędzi trochę szybciej do przodu. Jeżeli zrobimy to na przyspieszeniu, czyli gdy mamy kontrol i gdy on biegnie, oczywiście naciskamy sobie to, puszczamy i jeszcze dalej nam wyskoczył. Jak widzieliście, trochę zwolnił, ponieważ to ma swój cooldown za każdym razem, jak użyjemy sobie takiego skoku.
Wielbłądy oprócz genialnych animacji także mają własne, dość ciekawe dźwięki. Sam wielbłąd nie posiada żadnego dropu, więc nie warto ich zabijać oraz występują one na pustynnych wioskach. Jeżeli chodzi o zmiany w 1.19.3, tam głównie zmieniło się po prostu te główne inwentory, jakie mamy, czyli mamy tutaj teraz zakładkę bloki budowlane, gdzie wszystkie są ułożone według wyrobów i także niektóre bloki się powtarzają w zależności, w jakiej zakładce jesteśmy, bo na przykład jak mamy tutaj wyroby w postaci drzwi, to także je znajdziemy w redstone'ie. Tutaj mamy zakładkę z dekoracjami, zakładkę z naturalnymi blokami, całkowicie osobno mamy jajka spawnujące się, rzeczy do craftingu, także jedzonko oraz rzeczy, które możemy po prostu spożywać. Ogólnie to jeszcze na pewno się zmieni ten układ, ponieważ niedawno na Twitterze widziałem, że jedna osoba udostępniła od Mojangu, że znowu tam lekkie zmiany w tym wprowadzili. I z nowości to byłoby tyle. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia za niedługo w kolejnych filmikach u mnie na kanale.